W piątek około godziny siedemnastej piętnaście dyżurny puckiej policji otrzymał zgłoszenie z Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego o tym, że w jednej z miejscowości gminy Kosakowo dzieci nie mogą skontaktować się ze swoimi rodzicami. Po przeszukaniu domu mundurowi odnaleźli zwłoki pięćdziesięciodwuletniego mężczyzny oraz czterdziestodziewięcioletniej kobiety. Sprawą i ustaleniem okoliczności oraz tożsamości sprawcy zajęli się kryminalni z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku oraz puccy operacyjni. Z ustaleń śledczych wynika, że osiemnastolatek zaatakował kobietę nożem, a mężczyznę młotkiem. W wyniku odniesionych obrażeń oboje zmarli. Zgromadzony przez śledczych materiał dowodowy poz- pozwolił na przedstawienie mężczyźnie zarzutu podwójnego zabójstwa. Obecnie mężczyzna przebywa w policyjnym areszcie. Prokurator z Prokuratury Rejonowej w Pucku wystąpił do sądu o zastosowanie tymczasowego aresztowania wobec sprawcy. Za przestępstwo zabójstwa grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności.